Cześć, Piotrek z Wisportu. Witam na naszym stoisku na MSPO. W tym roku chciałem pokazać Wam trzy nowości, które żeśmy przygotowali na targi. Pierwsza wersja, pierwszy produkt to jest koncepcyjny, na razie pierwowzór plecaka Shotpack, Shotpack 2. Jest to mniejsza wersja plecaka do przenoszenia broni wyborowej. Plecak, sam główny plecak zrobiony na bazie Zipper Foxa z kieszeniami przyszytymi na stałe, z dwoma charakterystycznymi pasami, które służą do kompresji całego plecaka. Chodzi o to, żeby nic nie latało, żeby móc ścisnąć cały plecak do pleców, żebyśmy mieli zwartą bryłę. Plecak, sam pokrowiec jest wyjmowany, pokrowiec z systemem nośnym może funkcjonować osobno. Ciekawą rzeczą jest mocowanie pokrowca. Tutaj na klamry magnetyczne, Fidlock. Klamerka wystarczy tylko zbliżyć, zaczepia się sama, odczepiać jedną zawleczką pociągnięcie. Także to jest taka nowość, którą zbieramy tutaj jeszcze opinie na temat tego produktu. I dwa nowe plecaki, plecaki miejskie z serii Warhawk. Tutaj o nich dużo nie ma co do powiedzenia. Jeśli chodzi o tą markę Warhawk, mają być to plecaki bardziej miejskie, mniej mola, wchodzi bardziej tutaj o funkcjonalność, materiały te same co przy torbach, czyli mieszanka kordury i bawełny, że materiał ma lepszy taki, jak to mówią, hand feeling niż kordura, mniej szeleszczą. No i w tym roku tyle. Dzięki za uwagę i zapraszam na kolejne targi.